Dołącz do nas. Sukces i stały rozwój Polfarmex S.A. jest możliwy dzięki zaangażowaniu oraz wysokim kompetencjom naszych pracowników. Szukamy ludzi kreatywnych, którzy odważnie podchodzą do wyzwań, jakie stawia branża farmaceutyczna. W Kutnie działa produkcja, badania i rozwój, logistyka, w Łodzi laboratorium biotechnologiczne i w Warszawie marketing i sprzedaż. Jesteśmy przedsiębiorstwem z 30-letnim doświadczeniem w branży, odpowiedzialną społecznie organizacją, jednym z największych pracodawców w regionie. Oferujemy pracę w firmie o ugruntowanej pozycji na rynku, stabilne zatrudnienie wyłącznie w oparciu o umowę o pracę, system benefitów oferowanych przez pracodawcę MyBenefit, korzystne oferty ubezpieczenia na życie, 3 warianty do wyboru. Inwestujemy w ludzi, szkolenia wewnętrzne i zewnętrzne, badania i rozwój, możliwości produkcyjne. Zapraszamy! Więcej informacji na www.polfarmex.pl.